Where do you place your attention every day?
Na czym każdego dnia skupiasz swoją uwagę?
Where do you place your energy?
Gdzie umieszczasz swoją energię?
Is it on your pain?
Na swoim bólu, czy to na byłym, byłej?
Is it on your ex? Is it on how much you hate your job?
Czy chodzi o to, jak bardzo nienawidzisz swojej pracy?
Where is all of your attention going?
Dokąd zmierza cała twoja uwaga?
Because if your attention on that particular aspect of your life and you're viewing it from the same level of mind every single day, then your life is going to stay the same.
Bo jeśli twoja uwaga dotyczy tego konkretnego aspektu twojego życia i patrzysz na niego z tego samego poziomu umysłu co dzień, twoje życie pozostanie takie samo.
And so in order for you to heal your life, you're gonna have to get beyond the memory and the emotions of your present life.
Aby więc uzdrowić swoje życie, musisz wyjść poza pamięć i emocje swojego obecnego życia.
My name is Doctor Joe Dispenza.
Nazywam się doktor Joe Dispenza.
Over the last five years, I have been studying the process of change and transformation.
Od pięciu lat studiuję proces zmiany i proces transformacji.
In fact, I've assembled a team of scientists and researchers to demystify the process.
W rzeczywistości zebrałem zespół naukowców i badaczy, aby zdemistyfikować ten proces.
The whole reason I started doing it is because during our advanced workshops and our progressive workshops, we started noticing people having very significant changes in their health and their life.
Zacząłem to robić tylko dlatego, ponieważ podczas naszych zaawansowanych warsztatów, na naszych progresywnych warsztatach, zaczęliśmy zauważać, że ludzie mają bardzo duże zmiany w obszarze zdrowia i życia.
And this course is about not waiting for crisis to begin to create the life you want, but in fact becoming inspired that you are the creator of your life.
Ten kurs nie dotyczy czekania na kryzys, by zacząć tworzyć życie, jakiego pragniesz, ale czerpania inspiracji z tego, że jesteś twórcą swojego życia.
You'll learn how to organize your autonomic nervous system and create more wholeness and balance in your body.
Dowiesz się, jak zorganizować autonomiczny układ nerwowy i stworzyć więcej całości i równowagi w swoim ciele.
You'll be able to understand what it means to get beyond yourself and ultimately create a new future.
Będziesz w stanie zrozumieć, co to znaczy wyjść poza siebie i ostatecznie stworzyć przyszłość.
The moment you become nobody, no one, no thing, nowhere, no time, that is the moment you become pure consciousness.
W chwili, gdy staniesz się bez ciała, nikim, niczym, bez miejsca i bez czasu, stajesz się też czystą świadomością.
And that's the moment you begin to connect to that field of possibilities or the unified field or the quantum field.
I to jest moment, w którym zaczynasz łączyć się z polem możliwości, zwanego polem zunifikowanym lub polem kwantowym.
We always try to force outcomes in our life. We try to predict outcomes in our life, or we try to control outcomes in our life.
Zawsze staramy się wymusić efekty w naszym życiu, staramy się przewidywać wyniki lub staramy się kontrolować wyniki w naszym życiu.
But when we begin to connect to this field, we begin to trust outcomes.
Ale kiedy zaczynamy łączyć się z tym polem, zaczynamy ufać wynikom, zaczynamy ufać nieznanemu.
We begin to trust the unknown. Over the course of the last six or eight years, we've had students heal themselves from cancer, M S, from lupus, from rheumatoid arthritis, Crohn's disease, from rare genetic disorders that medical science has had no solution for.
W ciągu ostatnich sześciu lub ośmiu lat mieliśmy studentów, którzy wyleczyli się z raka, dystrofii mięśni, tocznia, reumatoidalnego zapalenia stawów, choroby leśniowskiego Crohna, rzadkich zaburzeń genetycznych, na które medycyna nie ma rozwiązania.
We've seen a host of different changes from people applying this work.
Widzieliśmy wiele różnych zmian u osób wykonujących tę pracę.
So I want to warn you that if you join this course, that you are going to come up against yourself.
Dlatego chcę cię ostrzec, że jeśli dołączysz do tego kursu, wystąpisz wbrew sobie.
I want you to.
Tak też masz zrobić.
I want you to become conscious of those unconscious thoughts and so conscious of them that you'll never go unconscious again.
Chcę, żebyś stał się świadomy tych nieświadomych myśli do tego stopnia, że już nigdy nie popadniesz w nieświadomość. Zarezerwuj swoje miejsce teraz. Zapisz się dziś i zacznij swoje nowe życie. sto procent za darmo. Polub proszę nasz film. Younity Poland.